Zielona herbata, zielone wizje, zieloni reptilianie. Znowu miałem koszmar. Śnili mi się i opowiadali straszne rzeczy. O czym? Zapraszam. Żelazną ręką doprowadzimy naród do szczęścia. Ja już przez to przechodziłem. W tej chwili znowu chcą mnie doprowadzić do szczęścia? Powiedzieć: Czerniak, nie idź do kościoła. Czerniak, siedź w domu. Załóż sobie onucę na twarz. A pytam, gdzie sens, gdzie logika? Oni wiedzą lepiej. Mają sztab fachowców. Spotkałem dwóch wspaniałych fachowców. Profesor doktor habilitowany biologii o specjalności genetyka Roman Zieliński oraz profesor Kornelia Polok. Świetne miejsce, Stolik Wolności w Gdyni. Zapraszam, odszukajcie w internecie. Cóż się okazuje? Okazuje się, że ci fachowcy przyjrzeli się testom, takim testom, po co robić? No, no, bo po co robić? No, żebyście leżeli w domu i nic nie robili, a wasze firmy, żeby umierały. Po co robić? Cóż się okazuje w tych testach? Rekomendacja W H O i C D C zaleca korelowanie wyniku tych testów na nieróbstwo z objawami klinicznymi. A u nas? Ależ skąd, po co? U nas nie należy korelować. Test jest najważniejszy. Okazuje się, że testy, po co robić te próżniacze testy, mają startery i sondy na tą reptiliańską zarazę źle zaprogramowane. Błędnie zaprojektowane startery, gdzie nie można wyznaczyć temperatury przyłączania się substratów. Mało tego, okazuje się, że panel C D C, czyli taki wydział od chorób zakaźnych, stwierdził skuteczność tych testów w trzydziestu procentach, w sześćdziesięciu procentach, że są błędnie dodatnie. Rekomendował ten panel C D C czterdziestokrotne namnażanie. W tych testach po co robić? A wykonywało się czterdzieści pięć.
Natomiast W H O w tej chwili mówi, że maksymalnie powinno być trzydzieści pięć namnażań. O co chodzi? Przy trzydziestu namnażaniach z jednej nici D N A uzyskujecie miliard. I W H O mówi, że powinno być dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu namnażań, nie więcej. Bowiem wchodzą szumy tła i będą zawsze fałszywie dodatnie. A ile jest u nas namnażań? Nie zja, nie dowiecie się. Etapa ciemu, bo nas doprowadzą żelazną ręką do szczęścia. Idziemy, widać, cudowną drogą rozwoju demokracji. Panie Mao, a będzie rewolucja kulturalna? Cholera, wtedy się mocno cofnęliśmy. Ludzie milionami umierali z głodu. Hmm. Ale przyśniła mi się wspaniała kobieta. Wolność prowadząca ludzi na barykady. Vive la liberté. I przyśnił mi się pan Piotr Witt. I miałem wizję. Francja, Hiszpania. Walka. Olbrzymia walka społeczna. Holandia. Społeczeństwo walczy. O czym nigdzie nie można usłyszeć. Rządy są spychane na margines. Dyktatura państw oszukujących społeczeństwa zaczyna się tam kończyć. Nie usłyszysz o tym, ale jak posłuchasz w odpowiednim miejscu, usłyszysz i zobaczysz. Francja zawsze nam pomagała. Insurekcja kościuszkowska wybuchła między innymi dzięki olbrzymim pieniądzom z Francji. To Błękitna Armia, czwarta co do potęgi siła pancerna, Armia Hallera, dzięki Francuzom przyjechała po pierwszej wojnie światowej do Polski. I we Francji w tej chwili jest wspaniały człowiek, profesor Dieter Roth. Profesor, który rządzi właśnie w tym śródziemnomorskim szpitalu chorób zakaźnych i tropikalnych w Marsylii. Człowiek, który ma ponad dwa tysiące trzysta zindeksowanych publikacji, został sklasyfikowany wśród dziesięciu czołowych francuskich naukowców przez czasopismo Nature pod względem ilości publikacji i cytowań. I ten człowiek podważa, podważa to, co mówi rząd francuski. Razem z nim trzydzieści tysięcy lekarzy, trzydzieści tysięcy pielęgniarek i sanitariuszy i ponad sto tysięcy wolnych obywateli myślących powiedziało rządowi francuskiemu nie. Vive la liberté! Ci ludzie pokazują bezsens tego, co mówi państwo francuskie. Dieter Roth, jego publikacje należą do jednego procenta najczęściej konsultowanych w czasopismach naukowych. Jest jednym z dziewięćdziesięciu dziewięciu najczęściej cytowanych mikrobiologów na świecie. Jest światowym punktem odniesienia w tematyce gorączki Q i choroby Whipple'a. Marsylia to jest to miejsce, w którym znajduje się jego centrum działania w południowej Francji. Ale ma przeciwko sobie siły. Siły, które chcą zarabiać pieniądze na nieszczęściu ludzi. Profesor Dieter Roth podpatrzył to, co robią Chińczycy i zaczął podawać pacjentom chorym na zarazę reptiliańską sześćset miligramów plaquenilu i dwieście pięćdziesiąt miligramów azytromycyny przez sześć dni. Po sześciu dniach trzy czwarte chorych wyzdrowiało. W porównaniu z dziewięćdziesięcioma procentami, którzy utrzymywali się dalej przy podawaniu placebo. Ale to jest tania metoda. To jest tylko trzydzieści złotych. Więc zaczęto opluwać profesora Dietera Roth. Jakie zastrzeżenia? No zobaczcie, jakie zastrzeżenia. Zaniedbana broda, postrzępione włosy, no i nosi sygnet z trupią czaszką. Silnie merytoryczne. Uważam, że ten człowiek z taką mimiką, z tak zaniedbanymi włosami, przecież on nie ma pojęcia o fizyce. To jak może też do, profesor Dieter Roth mieć pojęcie o mikrobiologii, o wirusologii? Okazuje się, że pan Roux ma zaciekłego wroga w postaci Yvesa Levy'ego, prezydenta Narodowego Instytutu Badań Medycznych. Takiego polityka i czasem jak nie politykuje, to naukowca z Paryża, który kiedyś próbował znaleźć, wyprodukować szczepionkę przeciwko AIDS. Profesor Roux mówił, że to jest bez sensu i należałoby te pieniądze gdzie indziej ulokować. Też tak uważam, bo jak można wyprodukować szczepionkę przeciwko niedoborowi immunologicznemu? Immunologię można poprawić, ale nie wyprodukować szczepionkę przeciwko jakiemuś niedoborowi. No i żeby dobrać się do profesora Roux, żona tego właśnie Yvesa Levy'ego, gdy została ministrem zdrowia, zabrała Śródziemnomorskiemu Instytutowi Chorób Zakaźnych i Tropikalnych w Marsylii dwieście milionów z czterystu, które mieli na badania. W tej chwili Marsylia, centrum, gdzie kibole, ludzie, którzy myślą w kategoriach państwa, rozpostarli przed właśnie tym centrum medycznym wielki baner popierający profesora Dietera Roux i jego działania. O głos społeczny bardzo duży, ale za myślącymi. Do profesora już dwukrotnie, bo dowiedziałem się od znajomych z Francji, dwukrotnie podchodzili z próbą przekonania go, żeby zmienił zdanie. Jednak jak widzicie po tym człowieku, to nie jest gość, który chce jeździć Lamborghini, latać prywatnym odrzutowcem, tylko to jest człowiek, który ma jeden cel – naukę i dobro człowieka. Więc nie wierzę, że się sprzeda. Można powiedzieć, cudze chwalicie, swego nie znacie. Otóż nie. My także i swoje chwalimy i swoje znamy. Doktor Bodnar. Doktor Bodnar jest człowiekiem, który udowodnił po raz wtóry, że amantadyna, czyli Wireżyt K, lek przeciwwirusowy z czasów, gdy jeszcze ja studiowałem, czyli to było ponad trzydzieści lat temu, był znany jako lek przeciwwirusowy i w tej chwili doktor Bodnar potwierdził jego skuteczność w działaniu przeciwko reptiliańskiej zarazie. Czekamy, żeby w Polsce przestano zabraniać stosowania tego. Natomiast we Francji okazało się, że dekretem prezydenta, bowiem społeczeństwo zmusiło rząd do tego, żeby pan prezydent dopuścił stosowanie amantadyny w ciężkich przypadkach yy, reptiliańskiej zarazy. Inny preparat, który jest dość skutecznie stosowany w reptiliańskiej zarazie to iwermektyna. Co to jest? Jest to lek przeciwpasożytniczy stosowany u świń, owiec, bydła oraz w postać doustna u koni. W Polsce jest dozwolony tylko w postaci kremu do stosowania zewnętrznego. Za lek przeciwreptiliański <clears throat> w ostatniej chwili zarejestrowany został preparat Remdesivir. Lek przeciw tej reptiliańskiej chorobie według badań Światowej Organizacji Zdrowia, ale tych ich niezależnych badań, doprowadził tą organizację do wniosku, że jest brak pozytywnego wpływu na zmniejszenie śmiertelności w reptiliańskiej zarazie. I przestali go rekomendować. Ja osobiście mam bardzo niemiłe doświadczenia z tym lekiem. Mój kolega, który uwierzył nie swojej żonie, tylko głównemu nurtowi medycyny, zamiast przyjąć antybiotyk, dostał dzięki fachowcom surowicę ozdrowieńców z zarazy reptiliańskiej, bo miał zmiany w rentgenie w płucach, bez żadnych zmian osłuchowych. Według wiedzy medycznej taka sytuacja może wystąpić tylko przy infekcji gronkowcowej lub mykoplazmatycznej, a więc powinien dostać antybiotyk. Ale według standardu obecnego postępowania dostał surowicę ozdrowieńców. W ciągu kilkunastu godzin jego saturacja po tym remedium spadła z dziewięćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu. Więc wywieźli go do Bełchatowa, gdzie na podstawie badań, przypuszczeń i innych rzeczy zastosowano mu właśnie Remdesivir, który zrobił to, co mógł zrobić. Wykończył mu nerki w ciągu niecałych dwudziestu godzin. I mój kolega, kawał chłopa, który nigdy nie chorował, młodszy ode mnie, w ciągu kilku dni pod respiratorem z niewydolnością nerek, a więc na dializy, odszedł w krainę wiecznych łowów. I coraz więcej moich kolegów lekarzy ostrzega pacjentów. Uciekajcie ze szpitali.
Śmiesznym była, śmieszną była jedna sytuacja, kiedy żona mojego kolegi szła właśnie do szpitala, tam próbowała go odwiedzić, gdy jeszcze nie było zdiagnozowanego wszystkiego. Nagle widzi człowiek w piżamie, w skarpetkach biegnie przez korytarz, po schodach ucieka na zewnątrz, a za nim lecą sanitariusze. A on mówi, ja nie chcę do szpitala. Ja mieszkam tu, ja wolę iść na kwarantannę do domu. I podejrzewam, że ten człowiek uratował sobie życie tym, że nie został w szpitalu. Ku przestrodze. Spotykamy się z autorytetami, ciągle te same. Czy to doktor Grzesiowski, czy doktor Sutkowski. Nikt inny nie może się dostać myślący inaczej, w przeciwieństwie do Francji. Tam jest obowiązek puścić ludzi myślących inaczej i przekazać społeczeństwu ich argumenty. Później można próbować to wykręcać, ale wpuścić do telewizji państwowej, publicznej trzeba. U nas jakoś od kilku lat nie możemy się dostać do jedynki T V N-u, do żadnej z tych audycji na żywo. Cóż pan Grzesiowski twierdzi, że powinno się zabronić noszenia maseczek, pseudomaseczek i przyłbic. Naturalnie. Sami wiemy z nauki chirurgii, że taka maseczka wytrzymuje trzydzieści minut i tylko jest po to, żeby chirurg nie zapluł pola operacyjnego. Natomiast jeśli chodzi o zapobieganie wirusom czy innym substancjom toksycznym, to należałoby nosić taką, taką lub taką, a nawet taką maseczkę. No cóż, rodzi się pytanie czasem, kto mi dał skrzydła, kto mnie odział pióry i tak wysoko postawił, że z góry sam jako trzeba dosięgam nieba. Te nasze autorytety wypisz, wymaluj. Ja się natomiast zastanawiam, czy gdyby głupota miała skrzydła, to fruwałaby do nieba? E, nie u nas. Ten gość już to przewidział, bowiem niektórzy byli i są niewolnikami. I nawet jeżeli damy im skrzydła, to pójdą tymi skrzydłami zamiatać ulice. Zamiast zlecieć wysoko, spojrzeć, co się dzieje i ex cathedra zacząć ratować społeczeństwo. Bowiem co nas czeka?
Pamiętacie ten film? Dawca pamięci? Tam było takie cudowne przeniesienie osób myślących inaczej. Czyli podanie cudownego remedium doktora Mengele, żeby przejść w zaświaty. Podanie takiej przyprawy, o której mówiłem w ostatnim odcinku, ekstraktu, jest właśnie takim cudownym remedium doktora Mengele. Jest to remedium na reptiliańską zarazę, a jednocześnie samo w sobie jest reptiliańską zarazą. Zapraszam do komentowania, łapka w górę, subskrybujcie, wymieniajcie się poglądami. I oby przyszłość szła troszkę inną drogą niż demokracja pana Mao. Na razie śnią mi się koszmary, ale I have a dream. Pamiętacie tego gościa? Martin Luther King. On miał takie marzenie i ja mam takie marzenie, że kiedyś wy, my Polacy, weźmiemy sprawy w swoje ręce. I wreszcie Polacy będą decydować w sprawach polskich, a nie marionetki pociągane za sznurki z zewnątrz. Panie, po co dałeś ludziom uszy? Przecież oni cię i tak nie słuchają. Synu, w dwa tysiące dwudziestym będzie epidemia. I co, panie? Zaczną cię wtedy słuchać? Nie, ale będą mieli za co zaczepić maseczki.